Cześć, sklep wędkarski Trotka. Mamy tutaj dla Was produkty firmy Meus, głównie do metody i feedera. Także chciałbym Wam przedstawić tutaj kilka produktów topowych z firmy Meus, które się nam najlepiej sprzedają, najczęściej kupujecie, najczęściej pytacie i no, mocno ułatwiają życie, bo tutaj mamy takie dwie serie Instant. Są to instant pelety i instant zanęty. Są to gotowe pelety i gotowe zanęty. Ja tutaj Wam powiem, że w Polsce, a wydaje mi się, że może i nawet w całej Europie, ale na pewno w Polsce Meus był pierwszą firmą, która wprowadziła gotowy pelet już namoczony, że tylko otwieramy, ugniatamy w foremkę, rzucamy, nie trzeba domaczać. Oczywiście no tutaj każdy może powiedzieć, to ma sens, czy nie ma sensu. Niektórzy chcą sami rozrobić i tak dalej, ale nie szkodzi. Na pewno to trafia do jakiegoś grona odbiorców, którym to ułatwia życie. To jest bardzo fajna rzecz na początek. Jak się śpieszymy, jak nie chcemy na przykład rozrabiać dużej ilości różnych peletów, testować, można sobie coś takiego kupić na gotowo, na szybko pojechać na krótką zasiadkę i rozrobić. A nie zmienia to faktu, że te produkty są tu już od tylu lat, na przykład te pelety gotowe i sprawdzają się. Ludzie łowią na to ryby, więc jak najbardziej polecamy. Jeżeli ktoś nie chce rozrabiać, to może coś takiego sam sobie kupić i po prostu nabić. Oczywiście jak ktoś lubi troszkę poeksperymentować, no to polecamy kupowanie peletów suchych, mieszanie ich, kombinowanie, zalewajki, nie zalewajki, różne inne historie. No ale mamy instant pelety od firmy Meus i zanęty i smaków jest po prostu milion. Chociażby tak jak tu trzymam, przeczytam wam kilka. Ananas, orzech tygrysi, truskawka, pikantna kiełbasa, o, to dobre. Często pytacie o ten smak akurat. Mamy tutaj dalej czekolada pomarańcza, czosnek. Ja tutaj przeczytam z innych opakowań, tu co prawda są zanęty, ale to jest w peletach są też te smaki. Ochotka. Dalej mamy piernik. Dalej mamy kukurydza. Fish mix, czyli rybny miks, morwa i wiele, wiele innych. Tych wszystkich smaków jest bardzo dużo. Na naszej stronie internetowej wszystkie je znajdziecie. Poza peletami gotowymi, zanętami, to firma Meus ma całą gamę mikropeletów. Są to pelety 2 mm, halibuty, truskawki, morwy, czosnki, wątroby, marcepany i pomarańcze, czekolady i wiele, wiele innych. Także tego wszystkiego możecie używać sobie do method feedera, dodawać do zanęty, na przykład te Te tutaj pelety, te granulaty. No bo karpiarze mogą ich też użyć oczywiście. No i jeszcze za tymi tutaj zanętami chowają mi się przynęty. Waftersy Meusa w minisy, czyli w małych słoiczkach. Kilka lat temu Meus wprowadził takie mniejsze opakowanie. Dzięki temu jest tańsze, ekonomiczne. Sami wiecie, ile w torbach macie tych wszystkich przynęt, więc Meus wyszedł tutaj naprzeciw, żeby po prostu móc sobie różne smaczki kupić trochę taniej, wrzucić do torby i żeby nie zajmowały tyle miejsca. No i tutaj czym zasłynął? No przede wszystkim różnorodność kolorów. Zobaczcie, takiego zielonego to zielono-niebieskiego to daleko by szukać. A dodatkowo otworzyłem na chwilę i cały czas jest tutaj woń ryby, halibuta takiego śmierdzącego. Aż dam kamerzyście, żeby powąchał. I powiedział, czy śmierdzi mocno.
No śmierdzi, czuć. Taki smerfowy kolor.
Smerfowy kolor, halibutowy zapach. Tylko w firmie Meus. Morwa, taki fiolecik. Smerfowy fiolecik. Możemy pokazać od razu. Różowa truskaweczka. Będziemy mieli orzech tygrysi taki w kropki. Pomarańczowy, bardzo fajny zapach orzecha tygrysiego. Będzie na przykład tutaj wanilia, skisłe masło białe. Będziemy mieli banana, ochotkę, piernik, czosnek, pikantna kiełbasa. O, tu powąchamy pikantną kiełbasę. No i jest pikantna kiełbasa, śmierdzi. Fajnie. Do tego mamy kukurydza, kryl, czekolada pomarańcza, no i ananas. I tych smaków jest, przypuszczam, że jeszcze więcej. Meus ma ich bardzo dużo. Ananasik żółty. Proszę bardzo. Także rozmiar tu jest akurat 8 mm, idealny pod właśnie method feeder, pod pompkę może być jak najbardziej, czy pod inne metody takie komercyjne. Także jeżeli chodzi o Meusa, zapraszamy Was na naszą stronę do sklepu stacjonarnego. Gotowe zanęty, produkty po prostu gotowe, żeby wziąć i na komercję jechać i używać. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam Was.